Rozdział 7. Sukces Kondolisy. Kondolisa swój sukces w Majesty 12 zawdzięczała Voynarowi. Całe jej dotychczasowe życie determinowała niepowstrzymana niczemu żądza kariery. Pochodziła genetycznie od mieszkańców Ziemi, urodzona gdzieś w cygańskiej rodzinie w Maszkowicach nad Dunajcem. Pięła się nieprzerwanie po szczeblach kariery. Dzięki wrodzonej inteligencji ukończyła Instytut Techniczny w Nowym Sączu, odległym o 4 zakola Dunajca od Maszkowic. Już we wczesnej młodości walczyła o równouprawnienie i wolność Cyganów nie tylko samych Maszkowic, ale również i innych gmin nad Dunajcem, jak Krościenko i Cyganowice. Jako działaczka na rzecz wolności i równouprawnienia uzyskała szybko azyl polityczny w Londynie, gdzie też protestowała na Piccadilly Circus. Dzięki tej aktywności alieni szybko zwrócili na nią uwagę i Kondolisa chętnie przystała na współpracę z NWO. Alieni potrzebowali jej w USA i została zahipnotyzowana, uzyskując dzięki temu dostęp do zasobów superkomputera. Utrzymanie Ziemian w ryzach było dla alienów niezwykle trudnym zadaniem. Z jednej strony Ziemianie otrzymywali karmę ideologiczną CIA, przyprawioną sosami demokracji i wolności, a z drugiej pojawiali się wichrzyciele i świętokradcy obnażający prawdziwe oblicze NWO. Niektórych burzycieli, jak Milton William Cooper, udawało się uciszyć. Zaraz jednak pojawiali się nowi świętokradcy, jak chociażby David Icke, i aby ograć Ziemian, zaczęto rozgrywać kartę praw i wolności dla kobiet. Za miliardowe kwoty NWO rozwijało organizacje feministyczne i zjednywało sobie wyborców wśród kobiet, obiecując 100% aborcji, 100% golizny, promując kobiety, bohaterki, prezydentki, posłanki, wreszcie kobiety noblistki, jak Szymborska, opisująca w poematach. Usta Stalina są jak malina. Dla pełnego oczarowania kobiet trzeba było wystawić czasem na piedestał kobietę bohatera i na tej niwie Kondolisa oddała NWO niewypowiedziane zasługi. Niby była wybierana na prezydenta Washington DC w demokratycznych wyborach. Jednak przedtem, zanim została elected, była selected przez NWO. Praca Kondolisy jako prezydenta Washington DC polegała głównie na rozdawaniu uśmiechów i wypowiadaniu przygotowanych przez NWO mniej lub bardziej kulawych tekstów. By tuszować błędy NWO, musiała kłaść dużą emfazę na kobiece sztuczki, dokładnie wyuczone od aktoreczek z Hollywood. Te środki wyrazu szybko doprowadziły, że Kondi musiała mieć coraz bardziej świecące oczy, coraz bardziej lśniące zęby na porcelanie, coraz bardziej modne biusty na silikonie i coraz częściej zmienne kształty bioder i pośladków na biosilikonach. Z upływem czasu stała się kombajnem chemiczno-mechatronicznym z implantami, chipami i wsparciem lewej półkuli mózgu na superkomputerze. W końcu pozostało w niej zaledwie 50 funtów składnika ludzkiego, oryginalnie pochodzącego z Maszkowic nad Dunajcem. Pozostałe składniki to implanty i wszczepy z procesorami mikrochipa. Słońce rozrzucało pastelowe blaski po jeziorze i fale pluskały na łagodnie opadającym piaszczystym brzegu.
Wysuniętym ostrym, ciemnym zarysem kładł się na jeziorze skośny zarys rezydencji Kondolisy. Przed piękną, okoloną różami balustradą rysowała się smukła postać w białej powiewnej sukni z milanowskiego jedwabiu. Wypielęgnowana ręka zacisnęła się na złoconej balustradzie tak, iż zbielały od wysiłku opuszki palców. Krtań ściskały konwulsyjne spazmy, a przez myśl przelatywały, jak białe fregaty, coraz to inne wspomnienia z Maszkowic i płynącego przez piękną ziemię sądecką Dunajca. Tutaj na tarasie swej rezydencji w podziemnej metropolii też są piękne widoki, ale czegoś tu brak. Wszystko to było zaprojektowane tak jak Neapol, ale to coś nieuchwytne, jakiś smętek. Dzień po dniu mówił: Kondoliso, to nie to, to fikcja, to wszystko sztuczne. Prawdziwe piękno to ziemia sądecka, to Dunajec. Żeby tylko przestać myśleć o cygańskich czasach, o młodości. Odwróciła się i perłowe pantofelki tupotały po białym, teakowym tarasie, niosąc się echem daleko i ginąc gdzieś w szuwarach jeziora. Nagle słońce z bocznego kąta oświetliło jej profil i refleksy poszły równo po falach jeziora.